Hej, szczęść Boże, witajcie. Tak jak zaczynaliśmy ten tydzień z błogosławionym Humbertem, to chcę też z błogosławionym Humbertem skończyć ten tydzień, chociaż jednocześnie to, co dzisiaj mówi nam Humbert o kaznodziejstwie, jest jakąś zapowiedzią tego, co jutro będzie na strefie Wodza, ale może o tym na końcu. Błogosławiony Humbert nas zachęca do tego, żebyśmy sobie uświadomili, jak posługa kaznodziejska, jak głoszenie Słowa Bożego jest bardzo miłe Panu Bogu i porównuje to do śpiewu i do śpiewaków. Mówi, przepowiadanie jest pewnego rodzaju śpiewem. I dodaje, śpiewacy to ci, którzy miłym głosem rozsławiają słodycz Ojczyzny Niebieskiej. Śpiew jest bardzo miły Bogu. I dodaje z pieśni nad pieśniami. Oblubieniec mówi Kościołowi, niechaj głos Twój zabrzmi w uszach moich, albowiem głos Twój jest wdzięczny. Bóg chce przepowiadania, bo głos taki jest dla Niego słodki. Nie tylko chodzi o to, żeby przekazywać mądrość w kaznodziejstwie, ale żeby to przepowiadanie było też piękne, żeby było jak śpiew, żeby było zachwycające, żeby było czymś więcej niż słowa, żeby było przyjemne dla ucha, żebyśmy doświadczali przy głoszeniu czegoś miłego, zarówno ten, który śpiewa, jak i ten, który słucha. Mówię, że to jest proroctwo na jutro i zapowiedź, dlatego że jutro mam szczęście Wam pokazać rozmowę z panem Rafałem, naszym kantorem z Łodzi i właśnie o tym będziemy mówić w tej serii, a myśmy się spodziewali. O tym, co dla niego znaczy śpiew. Że to dla niego jest bardzo ściśle złączone z przepowiadaniem. I że my w sobie wzajemnie jesteśmy potrzebni, kaznodzieje i śpiewacy. I tak naprawdę do końca tak nie wiadomo, kto jest bardziej kaznodzieją, czy głosicielem, czy kantor, który śpiewa, czy ten, który staje na ambonie. I może nie o to chodzi, żeby to sobie przeciwstawiać, bo właśnie choćby z tej rozmowy wynika, że to się jakoś dopełnia. I z tą intencją chcę się modlić dzisiaj w modlitwie Anioł Pański. Jeżeli wy też odnajdujecie w sobie jakieś połączenia śpiewu i głoszenia, to pozwólcie Duchowi Świętemu, żeby na nowo poukładał to w was. Żebyśmy w całej pełni służyli tymi darami, które Pan Bóg nam dał. Dlatego teraz również zaśpiewajmy Anioł Pański, ale też z taką intencją, żeby to było też przepowiadanie, żeby to było głoszenie.
Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi.
I poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Oto ja, służebnica Pańska.
Niech mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A Słowo ciałem się stało
I zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Prosimy Cię, Panie, wlej w nasze serca swoją łaskę, abyśmy poznawszy za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twojego, przez Jego mękę i krzyż zostali doprowadzeni do chwały zmartwychwstania. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.